Norweska agencja antydopingowa przed meczami Ligi Narodów wezwała na testy kilku piłkarzy reprezentacji z Erlingiem Haalandem na czele. Na liście znalazły się przy tym nazwiska dwóch sław krajowego futbolu, które od dawna nie żyją. Waszym zdaniem to skandal? Niewiarygodne, czym jeździ legendarny gwiazdor NBA Shaquille O'Neal. Ten model samochodu w Europie jest zakazany, choć pewnemu Czechowi podobno udało się go zalegalizować. Mowa o Bestii, czyli modelu Tesli o nazwie Cyberbeast. Maksymalna prędkość tego potwora wynosi 210 km na godzinę. Jak się wam podoba auto Shaka? Wojciech Szczęsny oficjalnie pożegnał się z Juventusem. Nie zabrakło wzruszeń. Sam Szczęsny dziękował za 7 lat pracy i za 7 lat wsparcia ze strony kibiców. Jak oceniacie ceremonię pożegnania Szczęsnego? Kamil Stoch doznał urazu podczas treningu na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Doświadczony zawodnik poczuł ból w kolanie po długim skoku. Myślicie, że Stoch zaskoczy nas w tym sezonie? Trzykrotny mistrz świata Formuły 1 Max Verstappen będzie musiał wykonać prace społeczne za przeklinanie podczas konferencji prasowej przed wyścigiem o Grand Prix Singapuru. Waszym zdaniem kara jest zbyt surowa? Joel Embiid przedłużył kontrakt z Philadelphia 76ers. Trzykrotni mistrzowie NBA zapłacą swojemu koszykarzowi za 3 lata gry 192 miliony 900 tysięcy dolarów. To blisko 65 milionów dolarów za rok. Przesada? Legenda tenisa Roger Federer chwali sobie życie na marginesie wielkiego sportu. 43-letni Szwajcar po zakończeniu kariery cieszy się czasem spędzonym z najbliższymi i znalazł nowe hobby, którym jest golf. Dwudziestokrotny triumfator turniejów wielkoszlemowych pożegnał się z kortem w 2022 roku. Waszym zdaniem powinien zmierzyć się z probierzem? Piłkarz Manchesteru City i reprezentacji Norwegii Erling Haaland pnie się coraz wyżej w rankingu najbogatszych Norwegów. Według ostatnich wyliczeń magazynu finansowego Capital zajmuje już 194. miejsce z majątkiem sięgającym 200 milionów euro. Przy okazji 24-letni piłkarz otwiera listę najbogatszych norweskich sportowców. Zasługuje na takie pieniądze? Ponad 40% rodziców wprowadziłoby zajęcia z zarządzania finansami osobistymi do szkół. Wynika z raportu Polaków Portfel Własny Edukacja Jutra. Katarzyna Niewiadoma i Daria Pikulik będą nas reprezentować na Mistrzostwach Świata i Europy. Nie umożliwiło im tego jednak Ministerstwo Sportu, a prywatni darczyńcy. Związek Kolarstwa jest tak zadłużony, że każda dotacja z Ministerstwa Sportu trafiłaby do komornika. Rozumiecie ten absurd? Robert Lewandowski był gotowy obniżyć swoje honorarium, żeby pomóc Barcelonie, ujawnił prezydent klubu. Laporta ofertę Lewandowskiego odrzucił. A waszym zdaniem Lewandowski dobrze się zachował? Bylibyście gotowi obniżyć swoją pensję, żeby pomóc swojej firmie? Amerykańscy badacze twierdzą, że odkryli miejsce rozmieszczenia dumy rosyjskiego systemu odstraszania nuklearnego. Nowy pocisk manewrujący Rosji ma bazować w Wołogdzie, około 475 km od Moskwy.
Według Rosjan Skyfall ma być nuklearną superbronią o niemal nieograniczonym zasięgu. Waszym zdaniem taka broń w ogóle istnieje, czy to tylko efekt propagandy? Luis Suarez, jeden z najsłynniejszych urugwajskich piłkarzy, kończy reprezentacyjną karierę. Odchodzę, sam podjąłem taką decyzję, ogłosił utytułowany napastnik. Na naszych oczach, waszym zdaniem, dzieje się historia? Luka Modric zachwycił w meczu z Polską. Jego gol z rzutu wolnego był perfekcyjny. 39-latek był absolutnym bohaterem tego spotkania. Jak oceniacie formę tego piłkarza? Trzeba uzbroić się w cierpliwość i wierzyć, że z tej mąki będzie chleb. Tak mówił były selekcjoner kadry narodowej Antoni Piechniczek po meczach polskich piłkarzy ze Szkocją, wygranym 3-2 i Chorwacją, przegranym 0-1 w Lidze Narodów. Waszym zdaniem Probierz zrobi z tej kadry maszynę do wygrywania meczów? A z badania przeprowadzonego przez Centrum Badania Opinii Społecznej CBOS wynika, że Polacy są podzieleni w sprawie ewentualnej organizacji Igrzysk Olimpijskich w 2040 lub 2044 roku. Pomysł popiera 45% badanych, a 41% jest mu przeciwna. No właśnie, waszym zdaniem powinniśmy zorganizować igrzyska? Zinedine Zidane od końca czerwca 2021 roku pozostaje bezrobotnym trenerem. Otrzymał nawet propozycję poprowadzenia Manchesteru United, którą jednak odrzucił. Wszystko przez to, że nie mówi zbyt dobrze po angielsku. Spodziewaliście się tego? Potomkowie inżyniera Gustawa Eiffla sprzeciwiają się utrzymaniu pierścieni olimpijskich na słynnej wieży, którą zaprojektował co najmniej do 2028 roku, co było pomysłem mer Paryża. Zaproponowali, aby miasto symbolicznie przekazało je Los Angeles do końca 2024 roku. Będziecie dobrze wspominać igrzyska w Paryżu? 154 mecze, 84 gole to bilans niemal 16 lat występów piłkarskiej reprezentacji Polski Roberta Lewandowskiego. Na świecie jest tylko 44 piłkarzy, którzy osiągnęli granicę 150 występów w reprezentacji. Na czele tego zestawienia jest słynny Portugalczyk Cristiano Ronaldo, 214. Jesteście dumni z wyników Lewandowskiego?